Proszę ja was. Drabinkę patrzę.
Ktoś B od, może przyjść?
Ja patrzę drabinę. Kurwa, to trup. Ja zagrałem jak wuja.
Dobra. Ja za zabiłem gościa na drabinie.
Od B mogą przyjść, ojciec. I od A mogą przyjść. Z góry i z dołu. Dziadek żyje, tak? Żyje. Patrzę od B, patrz od A.
Jest!
Kurwa.
Gdzie jest?
Coś tu, coś tu po kurwa.
U góry? <laughs> Coś cykło. <laughs> Jeb.
<laughs>
Pode, pod tobą, ojciec.
Coś tu tupnął.
Ostatni... A nie, to zabiłeś go?
Ja go zabiłem teraz.
Nice.
Nie wiem, kurwa, tu wszystko słychać tak jak... Coś tu tupło i chuj.
Oj, ty bambiku. Adrian Info. Chyba gra drabinka u góry.
Drabinka u góry.
O kurwa. Adrian, teraz słyszysz?
Chyba poszedł na dół.
Słyszysz, tak?
Chyba poszedł na dół.
Tak.
O kurwa!
Ktoś mi puka do okna. Niedobrze.
Ja, ja pierdolę, nie wiem skąd nawet się wystraszyłem.
Ja gram w C S A. Ja chcę przeżyć. Co tam? Gruby ty grubasie. Dobra, obra obraziłem młodego, możemy grać.
Dobra, Essa. Nie dobra, Essa.
Napierdala mi w okno.
No co, nie umie dzwonić?
No nie, młody jaki.
Ale jak nie wymyśliły tutaj. Eee, dwóch.
Ojciec, ty chillerko! Synek, szybka zawrotka.
Minus osiemdziesiąt siedem. Gra- granata mu tam, granata.
Kurwa, te kółko zapierdoliłem.
O.
Synu!
Ała, flash, nie widzę.
Potrzebujemy cię.
W naszym składzie.
No ja.
Synek, na B rusz tą dupę, co ty tam robisz?
Już jestem.
Zabij go, bo ci zaraz inny wyjdzie.
Cio.
Ciu, ciu. Oj, murzyn
No i chuj.
Eee.
po prawo. Pyk, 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 Adrian w plecaczek. Oj chuj.
Nie, plecak nieśmiertelny.
<laughs> Kurwa jego.
<laughs> Ale kanapek już nie ma.
Kurwa.
Syn. <laughs>
Synek się tą kanapką chyba spadła na niego.
Podchodzą ci, Adrian, podchodzą ci.
Co?
Ojciec, weź ty ogarnij to B, co?
No co ona mi tam zapierdala jak...
Drugi raz przegrałeś rundę.
Cicho! Pięć razy wygrałem.
O, jaka bania ładna. Ajajaj. Nice try, Adrian.
Ale to finalnie Adrian zjebał.
<laughs> Nie, bo ty jesteś ostatni symbol.
<laughs>
Chcesz awkę?
No to ja jestem, wiesz...
To przypilnujesz to. Se kup.
No daj no, tylko że ten, nie rzucaj, bo laba dama na ma.
Ty jesteś sam kup, masz pięć czterysta.
Ojciec, oddawaj pięć siedem.
Gramy. W ogóle to źle zarządziłem, bo mamy nie grać, przecież gramy.
A wróć tabelę, gruby w kościele. Jakoś tak, nie wiem.
Brawo, ojciec. O to kurwa jego chodzi. Synek, raport na...
Kładka czysta. Y, Ale nie idę dalej, bo chyba jest przy drabince. O, jest. Kładka.
No nie idziesz dalej, no nie idziesz.
<laughs> Kacper Dolberg mnie zabił, kurwa.
<laughs> A przed chwilą pukał do okienka.
Ktoś ci pukał do okna? Ojciec, zmiana pozycji. I to szybko.
Matka na górę. Kori, nie teraz, nie schlop.
Kurwa, widzieli mnie ojciec. No ty chuju, minus pięćdziesiąt. Nice, dwóch na dwóch. On ma pistolet, tylko nasz. Oj, ojciec! Miss of the lifetime!
Short one, да.
Oj, kucnij. Weź się skita, niech wejdzie. Ale... Cicho, cicho. Będzie plantował, pójdziesz na górę i go zabijesz z góry. Dajesz. Po lewo! O Jezus, ty babunie!
Cicho.
Jaki